Siema perełka. <laughs> Się nie martw. Każda koza przez to przychodziła u mnie. No. I co? Żeby mnie nie było, byś chyba cały dzień z tym chodziła. Luźno się działo, by zdjęła w końcu. Nie? Perełka. Wariatko mała ty. Wiaderko będziesz miała na imię może. Trzeba zabrać. O. Siano zażerają? Jeść, jeść. Bo dzisiaj pójdziecie sobie na trawę, o ile nie spadnie deszcz, nie? Jak będzie sucho już. Co? Pełna? Buziaczek? Hmm? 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 Fajny, delikatny ten pyszczek jest. No. Bardzo miłą kozą będziesz. Tak. Będziemy się lubić. Pogadamy nie raz. No. Może tobie trzeba ten, a nie siano, ja myślałem, że sól tak liże. O. Ta będzie dzika. Po oczach tym pyszczkiem, ty. Zobacz, że się koza uśmiecha. O. Bardzo przyjemna kuska. O. No dobra. Macie wszystko ode mnie. Woda jest, pojedzone. Na głaskanie ostatnio. Nie mam czasu ani zbytnio chęci, bo się przytrzymasz przy kozach, jutro zdycha. No. Już tutaj z maleńką, jakby coś takiego się działo, to już ten. No to bym dobijał, nie? Bo już nic by nie dało rady zrobić. Weterynarza by nie było do uśpienia. Przynajmniej nie wiem, w kilka tygodni by pewnie nie przyjechał. Na sekcję przez Bakutil tutaj na miejscu nie ma sensu, bo była raz, więc nic nie wykazują. Stówę biorą. Wieść do laboratorium też już nie ma sensu, bo było raz. A, i jeśli chodzi o robaki, nie? O odrobaczanie, to jest w badaniach w wyniku napisane, że nieliczne i pojedyncze jajka lub jajko. Jajka chyba było. Jakiś tam jakiegoś robaka i nieliczne Nieliczne nicienie jelitowe. O. Więc ja myślę, że nawet po odrobaczaniu, że to zaraz chwila, moment i się pojawia, bo to jest wszędzie robactwo, na pastwiskach, w ściółkach, w sianie. Więc wiecie, jakieś nieliczne, tak jak już gdzieś tam mówiłem, umiarkowane robactwo, no to w każdym zwierzaku jest, się znajdzie, szczególnie w laboratorium wyspecjalizowanym, nie? Nawet w tobie jest sporo robaków, byś się zdziwił, i bakterii. No więc to takie trochę z przymrużeniem oka to wszystko traktuję. No nic. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie ok. Nie, perełka. Z tobą to na pewno będzie ok. Ty to kurde cały czas jakaś zdrowa jesteś, zadowolona. Z chałupy wyszła. Dobra to. A jak się mają indyki farmerskie? Nie najgorzej. Wszystkie żywe, nie widzę żadnych zmian, więc myślę, że ok. Póki co. A jak będzie, to się okaże. Mają swoje żarcie, mają swoją wodę i póki co to raz dościelałem tutaj, więc jak na tyle sztuk, to syfu nie robią, nie? Że tutaj można spokojnie na takiej przestrzeni je trzymać cały czas. Zresztą jak widziałem w hodowli, to było takie jakby taka zagroda, gdzie dla siebie chowali te indyki i one tam był spory nakład, z tym, że też było trochę luźnego miejsca. One po prostu i tak siedzą w kupie, nie? Nie wiem, może czują się bezpieczniej, nie? Wtedy się nie rozpraszają, więc tutaj jeśli bym nawet dał dwa razy większy obiekt, to one i tak prawdopodobnie by nie były rozproszone, tylko mniej więcej przy sobie by się trzymały. No, więc tutaj jak mają tyle luzu, to na tyle sztuk to jest spoko, nie? Byle dbać o to, żeby coś tam ścielić, nie? Żeby one po tym łajnie nie chodzili, nie? Cały czas. No. To jest kotka, kurde. Nie te kocury leniwe, śmierdzące. A? Najlepsza kotka. Strzeże farmy przed wróblami. No z wróblami nie ma problemu teraz. Koty latają. O. Tutaj niestety przykra wiadomość od kur, od tomatinki, no ta z czapką.
No to ten padła jakiś czas temu. Nie wiem czemu, być może się czymś zatruła. Po prostu osowiała była pół dnia i na drugi dzień już martwa. Więc albo warunki może, bo ciężkie warunki, nie da się ukryć. Nie mogę niestety je wypuścić nigdzie na wybiegi, ani tutaj, ani tam, bo one są małe, skoczne. Przez siatkę mi będą przychodziły tam na ogród, nie? Więc opierdzielą wszystko, rozgrzebią. Muszę poczekać, aż podrosną trochę. No ale zielonkę dostarczam im regularnie, jak tylko mogę, nie? No ale te póki co bez zmian bardzo ładnie wyglądają, mimo tej parszywej pogody. Nauczyły się chować już do kurnika. Jedzą wszystkie. Jest ich 17. Nie wiem, czy wszystkie tutaj są. No i kolejna porcja tych kurek <laughs> się tam lęgnie. Siema mała. Siema cycuszki. Siema perełka. Dawaj, pokaż ludziom, jak się doi mleko. O to, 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 to. O to, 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 to. O, proszę państwa, oświecenie dostałem z rana. To jest odkładówka, którą za darmo dostałem z ostatnim ulem, który zrobiłem, ten z płyty. I planuję z niej zrobić właśnie odkładówkę, ale na dużą ramkę. Ona, no nie wiadomo po co zrobił na małą ramkę, no widocznie dlatego, że tam gdzie ramkę się wsadza tą do dzikiej zabudowy, jak ona się nazywa? Ramkę pracy. No to tam czasem matula zaczerwi ładnie i tam jest normalny czerw, więc tutaj jeśli się ma matkę, to takie trzy ramki z pasieki zebrać i robisz sobie odkładzik malutki, nie? No, ale to jest za małe, to trzeba na dużą ramkę zrobić. Na trzy ramki to ja bym sobie właśnie odkładzik ze swoich uli zrobił po miodobraniu. No, tak więc taka akcja na dzisiaj. Trzeba bawić się pszczelarstwem, jak już się zaczyna, nie? Trzeba się bawić, się uczyć zabawą. O. No, także no, remoncik mały, no ale przy takiej pogodzie wietrznej dobrze, że zdążyłem znowu trawę skosić, sypnąłem im świeżą, więc ogród mam też już skoszony. Dosłownie w 10 minut traktorkiem teraz raz. No, ale mnie dziabnęła dzisiaj w szyję, kurde, słabo mi się zrobiło. Widać coś? Nie wiem. Abi, chodź obejrzyj. No, taka tam prościutka robota, proszę państwa. Obudowane pięknie. Kurczę, a co tutaj? A, tutaj to będzie gwóźdź programu, proszę państwa. O, co bierzemy, kurde, i napełniamy, ocieplamy, bo u dołu jest fajnie, a tutaj nie jest za fajnie. Trzeba wziąć i wstrzyknąć troszeczkę piany. O, domknięte się ładnie ściśnie, dociśnie, piana wyprze i będzie git, kurde, tylko odkleić, żeby to nie związało, nie? Daszek trzeba będzie zdjąć i później tutaj jeszcze coś może dam na krawędzi, albo tylko silikonkiem i... Nie, najpierw pomalować wszystko, a później silikonkiem krawędzi.
O, takie o rzeczy, nie wiadomo. Uszczelnić, będzie gitara. Na górę oczywiście damy kawałek blachy, żeby tutaj była ładna kapka, żeby nie kapało gdzieś tutaj po deskach, tylko gdzieś tam za ul. No i 5 ramek, proszę ja ciebie, tych, no tych zwykłych, nie? Dadanta, więc to kurde potężny odkład, albo mały odkład, załóżmy na 3 ramkach, do rozwinięcia na 5 i przesiedzić do ula i gra gitara. No, muszę się tylko doinformować, czy mogę ze swoich zrobić i na przykład przynieść gdzieś, zamknąć na dobę na swojej ziemi i później wrócić. Czy to mi zwieje, czy nie zwieje. Kurde, zobacz, psikał psychopata. Aż okno obsikał, dobrze, że nie wkrętarkę, a łapy i tak poklejone. Mała to mnie zabije, jak za cycki złapie. Miałem posprzątać, a kurde jeszcze gorszy bajzel zrobiłem, ty. Coś tu nie tak jest ze mną. To nic, jutro sprzątniemy. Karmimy króliki, zamykamy interes na dziś. Zobaczcie, kryzys, bieda mówią. A mi pod bramą ktoś worek sałaty zostawił normalnie. Bierz ty dni zaznaczaj lepiej, bo kurde się machnąłeś gdzieś na odcinku i jesteśmy dzień w tył, a już teraz to już parę dni, kurczę, u nas maj jeszcze, zobacz. Człowieku, dzień dziecka przegapiłeś. Dobra, pany. Tak o, dzień dziecka był, w czwartek był, dziś jest piątek i mamy trzeci imieniny Pauli i Leszka. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego wszystkim oglądającym i wspierającym. Siemanko, witam w kolejnym dniu. Zerwij. Pomyślą, że jakiś amator tu kurde działa, roboty robi. O. No, dobrze, dzisiaj zapowiada się ładna pogoda, więc wszystko ok. Z samego rana, zaraz po karmieniu, a nawet przed, jak się nie zapomnę, trzeba otwierać wszystkie obiekty, proszę Państwa, bo wilgoć to jest wasz wróg. Jeszcze nie tyle w przypadku tej papryki, co u pomidorów, nie? U pomidorów to jest chwila, moment, a i ogórek nie lubi raczej. Tam też choroby grzybowe często występują. No, wietrzymy, mają ciepło, mają wilgoć pod korzeniem. Tak więc sobie dadzą radę, nie może być za gorąco, parnie nie może być. Idziemy do szklarni. Teraz to pomidorki zaczną rosnąć dopiero. Szykuje się dłuższy okres takiej pogody już bardziej letniej, jeśli chodzi o dni słoneczne, godziny słoneczne. Więcej tego słońca będzie, nie? No, temperatury nie będą jakieś za wysokie, ale w szklarni to jeszcze lepiej, nie? Bo tutaj to wystarczy, że jest słońce i regulujesz temperaturę jak chcesz sobie wszelkimi otworami. No, tak więc myślę, że koniec czerwca, pierwszy pomidor jak nic będzie. 4 tygodnie, człowieku, za 2 tygodnie ty już zeżresz tutaj malinowego. Zobacz, który pierwszy będzie. Jakiś taki chyba. O, No. Przydałoby się, ale to właśnie ze względu, że <clears throat> chyba nie będzie zbytnio już wilgoci <clears throat> na zewnątrz, więc chyba jeszcze z tydzień poczekam z tym miedzianem i właśnie za tydzień, tak żeby z 2 tygodnie przed jakimś tam pierwszym pomidorem, nie? Prysnąć. Czyli standardowo, bo już chciałem przez tą pogodę, to już chciałem właśnie pryskać nawet w te dni deszczowe, nie? Bo się bałem, że przez to, że tutaj tyle tego jest, tej wody wszędzie, to grzyby jakieś pójdą, ale zero, żadnych oznak, nie, grzybów. Tak więc myślę, że może lepiej się wstrzymać, po prostu dbać o wietrzenie, nie? Jak tylko cieplejsze noce będą, to i na noc zostawiać to wszystko otwarte. No i też robi dobrą robotę ta agrotkanina. Po prostu tyle, aż tej wilgoci nie uwalnia się z gleby. Więc tutaj też jest to na duży plus, nie? Jeśli chodzi o uprawę pomidora. O. No, trzeba by było się przejść którego wieczora i wszystkie wilki odrywać, bo to jest dosłownie 2 dni i one będą już naprawdę spore. Zobacz, jaki tutaj, o, a to jest, o, przed samym szczytem, nie? Po prostu roślina by chętnie poszła na 2, a mi nie potrzeba na 2, bo mam je gęsto na tyle, że na jednym pędzie. No, żeby one rosły, będzie dobrze, bo owoc będzie większy wtedy. O ile wszystko zagra jak trzeba. No, dobra, kurde, dosyć, bo tu gorąco. Zobacz, ogórki jak idą, ty, zaraz będzie trzeba ogórasa zerwać, jakiego zjeść. O, tam będzie pierwszy, ty się uparł, by zjadł już, zobacz. Człowieku, to jest partner bezpestkowy, więc bardzo dobry ogórek. Tylko kurde, trzeba go wyhodować, nie? Jak wyhodujesz, będzie zadowolony. No, mam tutaj ich trochę, więc jeśli wyrosną, to będzie sporo jak na swój użytek. Sporo miałem rozsady, trochę jest w tym foliaku tamtym, ale tamto hardkorowe warunki. Ale coś tam może się odbije, nie? One żyją, tylko że nie rosną. Po prostu warunki być może za słabe, nie? No. Teraz ruszy wszystko, łącznie z zielskiem. Zielsko tutaj rosło w te dni pochmurne, co widać po ogrodzie. Zobacz, tutaj kapusty to byś już nie opielił. Raczej by była zarośnięta cała. O. A tak o, masz wyścielone, masz spokojny łeb. Już teraz tylko to, co cię obchodzi, bo już nawet podlewać pewnie nie będzie trzeba, chyba że 2 tygodnie by nie padało. No, więc teraz jedyne, co cię obchodzi, to pilnować, kiedy pojawią się jajeczka tych, na tych, kurde, wiecie, jak one, te motylki, nie?
No, jak pojawią się jajeczka, to pilnuj tych jajeczek, jak tylko larwy się pojawią w większej ilości, nie gdzieś tam jedna larwa. Po prostu na kilku krzakach, znaczy na kilku tych liściach gdzieś rozrzuconych po prostu zaczynają się wykluwać, wtedy oprysk dać i ci wszystko, kurde, wymrze. Nie trzeba poprawiać. A, tutaj mamy tą. No i widać marchewkę. Tylko że no widzicie, jak to jest, nie? Ciężko wam powiem. <laughs> Jak to opielić, jak teraz wyrwiesz, ale to od razu by się rzedziło, nie? Zielsko wyrywasz od razu z marchewką, bo ją trzeba i tak przerwać raczej, nie? Tutaj wiecie, z siewnika sypnięte, żeby tylko leciało, tam nie było regulacji żadnej zbytnio. No i tutaj pietrucha, gdzie niegdzie ją widzę, ale no nie wiem. Ona zawsze wolniej rośnie i tak do końca w tym zielsku nie wiadomo, czy tutaj wyszło, czy nie wyszło. Z tą pietruszką zawsze coś będzie, no. Kurczę, spokojne dzisiaj te kozy są z rana. Dałem troszeczkę zboża, wydoiłem małą i tyle. I siedzą spokojnie, nie krzyczą. I wiecie czemu? Bo się wczoraj wypasły, kurde, na łąkach. No, się obżarły i już dzisiaj, kurde, się czują lepiej od razu. No, jeszcze chwilka tylko rosę wysuszy, z pół godzinki dosłownie i znów na cały dzień na wybieg. Tak powinna żyć koza. No, indory. Poznajcie wielki świat. Jesteście malutkie. Koniec z szopkami. W szoku. No, się nauczą chodzić, będzie pogoda zielonką. Będzie trzeba karmić. I paszą, no, na koniec mielone zboże, kukurydza. Kukurydza też zboże, czy nie? I zielonki opór. Będą dobre. Zobaczymy, jak urosną. <laughs> Się boją świata. Liście się ruszają. <laughs> A? Indyczki. Do ilu indyczki rosną? 14, 15, 16 kilo pewnie. Zależy, jak tam długo się podtrzyma. Bo indory to podobno dobre, mówiłem to chyba, że one dopiero mają strukturę mięsa i przełożenie na mięso, nie? Że tam kościec nie robi aż takiego wrażenia przy mięsie. Dopiero tam po 20 kilo, nie? Tam wiecie, z 5 miesięcy chociaż się hoduje, 5, 6, to ponad 20 kilo, żeby miały, nie? No, a z kolei dla mnie to trochę za duże, do piekarnika nie wchodzi.
No, bo tam na części to tak, no, na jakieś do wędzenia, czy zrobić kiełbę, czy coś. To pewnie i tak, najlepiej. No tak się zastanawiałem, czy nie wziąć właśnie z dwóch kindorów i tak podtrzymać, wiecie, tak do 30 kilo do jesieni. Ale to jeszcze będzie okazja może. Może coś takiego zrobię. Zobaczę, jak paszowo będę wychodził. I ogólnie jak one się będą chowały, nie? Na razie jest ok. Miały szok na początku, że z 2 dni prawie, że nie jadły. Nie? Pierwszy dzień to chyba w ogóle nawet nie tknęły. Kurde, jakie to stworzenia ciekawe. Przez godzinę może metr się posunęły do przodu. A?
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.